Chevrolet Aveo T300, 2012 rok, 1,2 litra silnik. Wymieniam rozrząd i chciałem pokazać, jak to blokuje. Tutaj na dwa wałki przychodzi taki płaskownik. Jeden, drugi. Ten płaskownik jest z takiego zestawu. Kosztował tam niecałe 200 zł na Allegro. Jeszcze tutaj jest kilka innych elementów, za chwilę je pokażę. Natomiast z drugiej strony przy kołach faz rozrządu przychodzi taki aluminiowy element. Na górze dwie śruby na krzyżak i z boku imbusik. Ten imbusik z tej strony blokuje takimi pazurkami zębatkę koła, żeby nam się to nie ruszyło. Jeśli jeszcze tutaj rozrząd nie jest wymieniony, to jest jeszcze stary rozrząd, będę go wymieniał. <clears throat> Jeśli byśmy chcieli wymienić tylko wałki, a nie chcielibyśmy wymieniać rozrządu, czyli łańcucha, napinacza, ślizgów i tak dalej, to jest w komplecie jeszcze taki jeden przyrząd, za chwilę go pokażę, którym blokujemy obydwa koła zmiennych faz rozrządu naraz. Jeśli nie chcemy wymieniać łańcucha. Dlaczego? Ponieważ blokada, którą zaraz pokażę, jest montowana w obudowie rozrządu, więc jeśli obudowy nie ma, a przy wymianie łańcucha jej nie może być, to nie byłoby gdzie tej blokady zastosować. Natomiast jeśli chcemy coś robić przy wałkach, to nie montujemy tej blokady, którą tu pokazałem wcześniej, tylko montujemy właśnie blokadę zestawu, tego zestawu, a która wygląda mianowicie tak. O, to jest ta blokada. Na takie trzy imbusiki i ona właśnie blokuje dwa koła zmiennych faz jednocześnie i wałki wtedy można wyjmować. Tutaj, już tak przy okazji powiem, jest cała wyjęta właśnie ta kaseta, obudowa rozrządu. Można tu pokazać, że jeśli chcecie ją zdjąć, bo chcecie kiedyś wymieniać rozrząd, no to trzeba, albo raczej nie trzeba wykręcać 5 śrub od pompy wody. Jedna, druga, trzecia, czwarta tutaj na dole oraz piąta. Nie trzeba ich wyjmować, bo pompa wody nie jest tu zintegrowana z rozrządem, tylko chodzi na pasku. Tutaj jeszcze cieknie od wału korbowego uszczelniacz, więc go wymienię na nowy. Koszt uszczelniacza 28 zł, a z samego rozrządu w tym przypadku Febi 340 zł.
I to będę robił. Pokażę jeszcze, jak wygląda to od dołu, gdzie się wkłada blokadę, żeby zblokować wał korbowy. A więc tak, żeby zblokować wał korbowy, trzeba wykręcić najpierw taki korek. Korek, on jest tutaj na Torx bodajże 55, dosyć duży Torx, tego tak może teraz nie widać. I ten Torx znajduje się tutaj. <clears throat> Torx znajduje się jakby przy napisie GM. On teraz jest tam włożona blokada, która to z kolei blokuje, co ona blokuje? Blokuje ona, wchodzi tutaj, jakby w przeciwwagę korbowodu. Chyba by tak wychodziło. I tam, o, teraz może widać dobrze, wchodzi w takie wyfrezowanie. Musi tam wejść. Praktycznie, zobaczcie, praktycznie cały ten trzpień się schował. To jest trzpień oryginalny z zestawu. I wtedy można powiedzieć, że możemy odkręcać śrubę tutaj tą z boku. Gwint jest prawy od koła i gwint jest w prawo, zakręcamy, w lewo odkręcamy. Nie ma tutaj nigdzie żadnej blokady na kole zamachowym. Jest tylko właśnie to wyfrezowanie. No i oczywiście to wyfrezowanie musi nam się zgrać. No co prawda jeszcze może z 3 mm powinien dojść ten trzpień do końca, ale no, ja tak włożyłem, wystarczy. U góry mi się wałki też synchronizowały, więc na pewno wiem, że jest wszystko dobrze. Koszt takiego zestawu, nie wiem czy już mówiłem, tam z przesyłką 200 chyba 8 zł z Allegro. Jeśli ktoś potrzebuje taki zestaw, to proszę sobie zamówić, zakupić. Są tam jeszcze jakieś trzpienie, takie mniejsze, inne rzeczy do blokowania napinacza rozrządu, ale to w zestawie, jak ktoś nowy kupuje, to tam już taki jest. No i tak to wygląda właśnie od spodu. Żeby rozrząd wymienić, jak tu widać, trzeba zdemontować rurę wydechową z elastycznym tym łącznikiem siatkowym. Tam jest też sonda lambda wkręcona, też trzeba ją zdjąć.
Tutaj trzeba jeszcze od skrzyni biegów odkręcić trzy takie duże śruby, chyba dziesiątki. Natomiast reszta to już są szósteczki śruby dookoła miski olejowej. Trzeba też zdemontować sprężarkę klimatyzacji wraz z podporą, ponieważ podpora klimatyzacji jest przyczepiona do obudowy łańcuszka rozrządu. Trzeba też zdemontować, co tutaj widać, termostat, czyli trzeba spuścić płyn chłodniczy. Trzeba także zdemontować alternator, ponieważ alternator trzyma się na dwóch śrubach, takich dosyć długich, no i też jest jakby spięty z obudową osłoną rozrządu. No. Także życzę wszystkim powodzenia, no i do pracy. Pozdrawiam.